Bardzo wiedziałem, gdzie ta placówka znajduje się. Zapytałem pierwszego przechodnia, który notabene był trochę wstawiony. Pytam go, proszę pana, czy pan się nie orientuje, jak mogę dostać się do Filharmonii Śląskiej? A on mówi, ćwiczyć, ćwiczyć i jeszcze raz ćwiczyć. Takie oklaski, słyszę, klaka, oklaski opłacone, nie wypłacę się.
Ja myślę,
Proszę Państwa, ja już nie będę ćwiczyć, już jest za późno. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Nie mówię do widzenia, bo zostaję na koncercie.
bardzo, bardzo proszę o pomoc przy mikrofonie.
Przemysławie, zauważył pan, że pan prezydent zadbał o to, żeby w godnych warunkach wręczyć panu tę nagrodę. Doczekał się pan takiej instytucji kultury w naszym mieście.
O tyle te światła są niepotrzebne, ja łysiną mogę świecić.
Drodzy Państwo, bardzo, bardzo dziękujemy zarówno panu prezydentowi, jak i laureatowi. Ja chyba, drodzy Państwo, popełniłem faux pas. Tak sięgam pamięcią, chyba wspominając świętej pamięci profesora, powiedziałem Marian Kisiel, tak? Oczywiście pan profesor żyje. Życzę mu 100 lat życia. Oczywiście chodziło mi o pana profesora Włodzimierza Wójcika. Ale myślę, że pan profesor, jeśli jest na sali, proszę mi wybaczyć trema. Natomiast myślę, że spokojnie pan profesor przynajmniej 100 lat, 100 lat dożyje. Przez moją pomyłkę.
Szanowni Państwo, czas na kolejną nagrodę.